Siemanko, z tej strony n3jxiom i witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z Dema FIFA 14, a konkretnie z szybkich meczyków. Znowu mi się wyciszyło, cholera jasna, <laughs> ponieważ pady się włączył. A już wam mówię, jak to wszystko wygląda. Wgrałem sobie kolejną wersję Moddingwaya i mamy kolejne drużyny. Jakie? Już wam pokazuję. Jak widzicie, jest reprezentacja Polski, Niemiec. Już wam są stroje, są naprawdę wszystkie stroje. Błaszczykowski niestety dalej ma starą fryzurę. Są nowe stadiony, ponoć jest Boruc, jest Jędrzejczyk, Salomon. Naprawdę, jak widzicie, jest wszystko po prostu. Są poprawione już statystyki. Jest nasz ukochany najlepszy obrońca. No naprawdę jest warto i jest fajnie, tak? Dobra, nie przedłużając, pokażę wam resztę drużyn. Jest Portugalia, Hiszpania, Turcja, Stany Zjednoczone. No tutaj się będę pewnie powtarzał przy niektórych przypadkach, będę czytał drużyny, które były, albo z poprzedniego Moddingwaya. Urugwaj, Arsenal, Cardiff City, Chelsea, Everton, Liverpool, Manchester City, United, Swansea, Spursi, Bayer 04, Borussia Dortmund, FC Bayern, Schalke, z czego się bardzo cieszę, Inter, Juventus, Lazio, Milan, Napoli, Roma, Olympique Lyon, PSG, Marsylia, Celtic, Rangers, SL Benfica, Porto, Sporting, Atletico Madryt, Barcelona, Real, Athletic Bilbao, przepraszam, Real Sociedad, Valencia, Sevilla, Ajax, Feyenoord, PSV, CSKA Moskwa, Zenit, Galatasaray, Fenerbahce, River Plate, Boca Juniors, New York Red Bulls, Argentyna, Belgia, Francja, Boże, Francja, <laughs> Brazylia, Chile, Kolumbia, Anglia, Francja, Niemcy, Włochy, Meksyk, Holandia, Polska. Więc jak widzicie, jest ich naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. No naprawdę trzeba się dosyć długo poprzewijać, aby dotrzeć do zespołu, w którym dzisiaj będę grał. A dzisiaj sobie zagramy El Clasico, czyli Real kontra FC Barcelona oczywiście. Ja mam zagrać Realem, natomiast przeciwko mnie ma zagrać no właśnie Barcelona. Tutaj stroje, wszystko jest ładnie ustawione. Przejdźmy sobie do ustalenia składu. No i tutaj w przeciwieństwie do rzeczywistości będzie u nas grał Casillas w pierwszym składzie. Dobra, zrobimy taki bajer, bo chcę grać z Di Marią, więc Bale będzie grał na SPO, ponieważ ma nominalną pozycję SN. Cristiano Ronaldo, Di Maria, Bale, Benzema oczywiście. Zamiast Khedira będzie sobie Xabi Alonso grał tutaj. Jese Rodriguez. Dobra, trzeba jeszcze ławkę ustalić i to wszystko ogarnąć, żeby nie było tutaj aż takiego zamieszania. No oczywiście na ławkę wejdzie Coentrao i Varane.
I jeszcze na ławce się pojawi właśnie Khedira, zamiast kogo? Zamiast Casemiro się pojawi Khedira. I kogoś jeszcze tutaj mogę wprowadzić. No to wprowadzę sobie Jese Rodrigueza, wolę tego zawodnika niż Illarramendiego. I okej, chyba skład jest ustalony i tak się on prezentuje, no ale przybliżę go wam bardziej w trakcie meczu, a nie przedłużając rozpoczynamy sobie. Jest już poprawiony bug z karnymi, ponieważ wcześniej było tak, że jeżeli w karnych wszedłeś w karne po prostu jak miałeś tego Modding Way jedynkę, to ci wyłączało grę, a teraz to już ponoć zostało naprawione i jak widać są też nowe stadiony, ponieważ uwaga, gramy na Santiago Bernabeu, a nie na Camp Nou.
Welcome to EA Sports live coverage of this friendly. So this is it. It's El Clasico, one of the great fixtures in world football, as Real Madrid meet Barcelona.
Naprawdę wow, wow, Modding Way praktycznie zrobił z tej gry podstawową wersję FIFA 14.
So without further ado, we're off to the Bernabeu.
Jakby jeszcze coś z Ultimate'em zrobili, to to już by kompletnie była masakra.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Dobra, Sergio Ramos, Iker Casillas, Pepe, przejdźmy sobie do jedenastek obu drużyn.
Hi there, I'm Martin Tyler. With me today, as always, Alan Smith. Thank you, Martin. Looking forward to this one. Should be a good game.
Skład Realu Madryt, formacja 4-2-3-1 i potem na bramce Casillas, potem Carvajal, Pepe, Sergio Ramos, Marcelo, Xabi Alonso, Luka Modric, Angel Di Maria, Cristiano Ronaldo, Gareth Bale i na ataku oczywiście Karim Benzema.
It's time for El Clasico. When Barcelona play Real Madrid, it's a bit more than just a club match. A little bit of rivalry, you might say, and so many world-class players out on the pitch here.
Well, what about this game today? There's no points or progress at stake, but it's a chance to try one or two things out.
Zdecydowanie będziemy tutaj używać często Cristiano Ronaldo. Formacja Barcelony 4-3-3 i na bramce Valdes, potem Dani Alves, Pique, Mascherano, Adriano, Xavi, Sergio Busquets, Iniesta, Xavi, Sanchez, Lionel Messi i Pedro.
Yeah, I think so. The managers will enjoy maybe trying a variety of tactics and different from the ones they would normally play in competitive football. This will be interesting.
Tutaj naprawdę trzeba uważać na Messiego, zresztą jak na całą Barcelonę, ale nie przedłużając, rozpoczynamy sobie gra z kontry ustawiona i gramy.
Thing about Barcelona, side is this more than a club. What they hope to show tonight last season is they're more than just Lionel Messi.
Miejmy nadzieję, że uda się nam zdobyć bramkę.
And in the Champions League, that didn't quite work out for them.
Ostatnio z tymi golami coraz lepiej, no wpadają, <laughs> to można uznać, że lepiej.
Messi was missing pretty much for both legs of the semi-final.
Ale dobra, Sanchez.
Yeah, they had some flat games, as flat as I've seen them in recent times when Messi wasn't there.
Sanchez kontra Marcelo. Marcelo tutaj pressingiem nie przepuszcza Marcelo, znaczy się Marcelo nie przepuszcza Sancheza pressingiem i bardzo ładnie zażegnał jak na razie zagrożenie Marcelo.
And we talk about Spurs, a one-man team this game with Gareth Bale, and you've got a player like Lionel Messi, you're going to miss him when he's not there.
Piłkę ma Xavi, oddaje do Daniego Alvesa, który już gra z numerem 22, czyli jak widzicie Modding Way naprawdę szybko zdziałał.
But they're going to be a really strong force again this year, without question.
Tutaj wszystko poprawili, ponieważ Dani Alves oryginalnym demiem ma numer 2.
Dani Alves.
Ponoć poprawili też fryzurę i twarze, czyli że Ronaldo nie wygląda po prostu jak jakiś Arab, bo wcześniej tak to wyglądało.
And it's Xavi. Challenges for the ball. Gareth Bale.
Wow, ale piła!
Now the counter-attack could be on here.
Di Maria, Di Maria, Di Maria, ogarnij, cholera jasna.
That's a real tussle for the ball.
No ta ślamazarność zawodników jest trochę widoczna.
And now Iniesta.
Dobra, do Pedro ze starym numerem Davida Villi.
Pedro. Came in with a challenge and the ball broke free.
Odziedziczył go po tym napastniku. A my tutaj zdecydowanie musimy wykorzystać naszą ofensywę.
Real Madrid, Alan, after Jose Mourinho.
Dobra, Bale, Bale już świetnie przejął piłkę, w debiucie zdobył bramkę.
It's going to be interesting.
It is going to be. Obviously, his tenure was controversial, particularly at the end, so they'll try and achieve a little bit of stability and, more importantly, successful side on the pitch that can compete better against Barcelona.
Aj, no, myślałem, że tam zdoła mi główką przechwycić Di Maria albo Xabi Alonso, ale niestety nie. Chyba zaraz zastosuję wślizg, bo tutaj ciężko jest naprawdę odebrać piłkę i ci zawodnicy się przesuwają stopniowo i to jest naprawdę niebezpieczne.
Here's Cristiano Ronaldo.
Dobra, Ronaldo.
Here come Real Madrid.
A, to był Bale, fuck, nie Ronaldo. Czemu mi się posrało, że to jest Ronaldo?
Committed himself here. There wasn't much cover, but he got the ball, the defender, in the wide position.
Dobra, ale świetnie tutaj Benzema. Benzema. Benzema!
Go, and he gets his hands to it.
Ale świetnie Valdes broni, ale tak naprawdę Benzema oddał strzał prosto w Valdesa.
Corner for Real Madrid.
Dobra, Ronaldo dośrodkowuje. Ach, cholera, chyba trochę za mocno, ale jest Sergio Ramos!
Goal! Fantastic header!
Zapomniałem przecież, że Ramos ma totalnie OP główki. Po prostu Sergio Ramos plus rożny to jest zawsze po prostu gol, to jest praktycznie tak często Ramos po prostu uderza z główek, mimo iż
A goal there to really savour for all of us watching.
I know they work hard on these set pieces, and that corner is perfect.
nie jest wcale jakiś wysoki, po prostu Ramos tak często w 13 pakował piłkę do siatki głową.
Well, that's the first goal of the game.
No i jak widać tutaj też się to zdarza, przynajmniej mi, ja rzadko strzelam bramki, znaczy się rzadko strzelałem bramki w FIFA 14 z rożnych, a jak się widać rozkręciłem, no i Ramos mi w tym pomógł zdecydowanie.
It's 1-0. Back again. Alexis Sanchez gets his foot in there. Dani Alves.
No a fakt faktem, że prowadzimy w 26 minucie już 1-0 z Barceloną na Santiago Bernabeu, co jest naprawdę ważnym, ważnym faktem i...
Good position. They've worked this attack very well to quite a dangerous position now. A timely challenge.
Nie, wybij to! Sergio Ramos! Fuck. Xabi. Xabi. Dobra, Mordić.
And in he goes for the tackle. Bale.
Dobra, Bale! Bale! Coś czuję, że tutaj będzie 2-0. No cholera, Di Maria serio nie będzie 2-0, bo Di Maria się zaszportał z piłką.
Adriano.
Trochę lipa. Dobra, Ronaldo ma piłeczkę. Ja się na chwilę zapauzuję, zaraz do was wrócę. Okej, i już jestem z powrotem. Piłkę ma Ronaldo. I Ronaldo z dystansu z prawej nogi prosto w bramkę leciała ta piłka.
Cristiano Ronaldo. Not frightened shooting from there.
Naprawdę widać, jak tutaj są te strzały
And it would have been a goal but for the keeper.
zrobione. No ale niestety Victor Valdes stał w bramce i pewnie złapał piłkę.
Yeah, that had a bit of whip and a bit of bend on it, so we have to keep an eye on it.
Ale Sergio Ramos ponownie przyjął piłkę. Xabi. Xabi przegrał pojedynek z Adriano, niestety się przewrócił.
Adriano.
Dosyć dziwnie tam Xabi. Dobra, piłkę ma Pedro.
Pedro.
Pedro Rodriguez.
And now Iniesta. And the fourth official has held up the board to say 4 more minutes.
Iniesta do Busquetsa.
Gone in strongly.
Busquets albo... Chyba Busquets.
On towards Messi.
Pamiętam, że... Wow!
Oh!
O masakra, jak tam...
It's a miss when they could have been level.
Ale błąd w naszej obronie, popatrzcie, co to się stało.
That was his chance. Hasn't had too many today, but he squandered it, snatched at it.
Tutaj byłem pewny, że to tutaj... A się odsunął Pepe od tego, a Messi, no to było naprawdę groźne. Gdyby się ta piłka wtoczyła do bramki, nie byłoby za ciekawie. Na pewno by nie było za ciekawie. Nara, Benzema z główeczki, świetnie. Ale Bale niestety nie dojdzie do tej piłki.
Xavi.
Ronaldo coś cofnięty do tyłu, a to Bale bardziej się udziela na tej lewej stronie.
Now Messi.
Ale dobra, Di Maria.
Tackle here. That's half time. Given by the referee.
Serio, sędzia? Serio? Lecimy z kontrą, a ty mi gwiżdżasz?
1-0 the half-time score.
O, tutaj mamy ten strzał.
So we reach half time. 1-0 the score.
Obronę, znaczy się Wiktora Valdesa i to był strzał Benzema, a tutaj mamy główkę Sergio Ramosa, po której padł i pierwszy, jak na razie jedyny gol w tym spotkaniu.
Real Madrid leading. Take a look back at the highlights from that first half. Straight back to our commentary team for the rest of the match.
Statystyka, no to my ewidentnie prowadzimy, chociaż to jest już tradycja, to jest już po prostu tradycja, przeciwnik ma posiadanie piłki większe. Ale dobra, Bale.
Real Madrid leading at this point. Second half is underway here.
Bale zaczyna i lecimy od razu.
Referee doing everything possible to keep this game flowing.
Bale tam został pociągany przez koszulkę, ale Bale dośrodkuje!
Cross from Gareth Bale.
No, ale nikogo tam nie było. I też nie dojdzie do tego Di Maria. A szkoda, bo powalczył tutaj Walijczyk o tą piłkę do ostatniej chwili. No jest też dziwna sytuacja, że Bale jest chyba i w Spursach na obecną chwilę, i w Tottenhamie.
And now Iniesta. Benzema.
Co jest trochę dziwne, prawda?
Under threat here, but he keeps the ball.
Dobra. My od razu wznawiamy wrzut z autu i Di Maria piłkę ma.
Angel Di Maria. In quickly. Xabi Alonso.
Dobra. Carvajal, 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 wykorzystaj swoje przyspieszenie. No, znowu out, znowu out. Tutaj świetnie gra pressingiem Barcelona w środku, w tej części pola.
Karim Benzema.
Benzema nie opanował piłki, oddaje do Mordicia.
Broke the tackle in.
Mordić. Mordić, stary, serio? Marcelo jest obok ciebie, a ty podajesz tak celnie?
Looking to widen the play, really, widen the build-up, but the ball's just run straight out over the touchline.
No trochę żeś dupy dał, stary. Wow, ale Ronaldo na wślizgu poleciał.
Sergio Busquets.
Dobra, Marcelo.
Messi takes it forward.
Tutaj trzeba go pilnować, go znaczy się Messiego oczywiście.
Iniesta.
Dobra, piłkę ma Casillas. Beznadziejny strzał, na nasze szczęście oczywiście. A my zaraz się chyba pokusimy o pierwsze zmiany w tym spotkaniu. A co, trzeba sobie spróbować skorzystać z zawodników.
Pedro.
Na pewno wejdzie Isco. I się zastanawiam, czy nie wpuszcza Jese Rodrigueza.
Sergio Busquets. Xavi.
Tylko za kogo? <laughs> Ronaldo raczej nie ściąga.
Good strong tackle.
Dobra, dobra, Ronaldo, walcz do końca, stary. Co to było? What the fuck? Ronaldo walczy o piłkę. Ronaldo walczy o piłkę, Ronaldo walczy o piłkę i... Aha, to chyba tak, żeby podkreślić, że się wywrócił zrobił. <laughs> Nie mam pytań. Dobra, mniejsza z tym. Piłkę ma Xavi, tutaj trzeba uważać naprawdę na te jego kluczowe podania.
Good forward play from them.
Iniesta tutaj również.
Dani Alves goes back to Iniesta.
Cholera jasna. Dobra, zażegnaliśmy zagrożenie.
Defenders come in well here.
Piłkę ma Ronaldo. Ronaldo, górna piłka do Benzemy.
Timed his approach and got the ball.
Benzema, Benzema, Benzema. Benzema na bardzo szybkiego Di Maria, Di Maria, Di Maria, Di Maria, Di Maria.
Trying to find Di Maria.
Został przepchnięty przez Mascherano. Di Maria z pierwszej piłki. Ładnie to uderzył Argentyńczyk, ale
Would have been better if it had fallen to his other foot.
Yeah, we see that so often.
niecelnie. No i tutaj z boiska zejdzie Alexis Sanchez.
He didn't have time to shift it.
Pytanie, kogo wprowadzi trener Barcelony na boisko?
Well, now they're behind. They've got to try
Christian Tello. Tutaj też trzeba będzie uważać. No a my sobie również wykonamy zmiany, a czemu by nie? O, już wiem, za kogo zrobię zmianę. Bale pójdzie na atak, a zamiast Benzemy wejdzie sobie Isco i Jese Rodriguez wejdzie za Di Marię. Bardzo dobrze.
and switch things around.
Mi pasuje, mi pasuje. I to strzelam, że to jest Bale.
And here comes a substitution.
Nie, to nie jest Bale. Bale ma normalną twarz, więc to musi być Benzema. Nie, to... Dobra, to jest Di Maria.
So we're going to see a double switch now.
<laughs> Nie mam pytań. No i na boisku się pojawił Isco oraz Jese Rodriguez zamiast Di Marii i Karima Benzemy. Ciekawe, jak się Bale będzie spisywał na ataku.
Numerek 11 mimo wszystko pasuje na ten atak.
Iniesta. Sergio Busquets.
A dobra, Gareth Bale. Modric walczy, świetnie powalczył tutaj Chorwat.
Committed himself here. There wasn't much cover, but he got the ball, the defender, in the wide position.
Chorwat, przepiękna piłka do Ronaldo. Ronaldo, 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 dośrodkowanie w pole karne, Ronaldo!
He's going to cross it. Trying to find Bale. Well, they defended well.
Chciał tam Bale uderzyć finezyjnie z nożyc, ale niestety nie udało się.
It was good-looking attacking play too.
I teraz o piłkę walczy Xabi Alonso z Adriano.
Barcelona benefiting from the referee's interpretation of that play on advantage.
Adriano przepchnięty, ale dalej ma kontrę Barcelona. Tam się Messi niebezpiecznie pokazuje. Co mam zrobić? Panika, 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 panika. Wybij piłkę Ramos.
Need to try and get the ball back now.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. I Gareth Bale. Jednak nie Bale, tylko Xavi kontra Messi, ale no tutaj z pojedynku z Pepe to Messi już nie miał szans.
It's Messi. And the attacking now coming from Barcelona.
Dobra, Pedro, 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 Pedro.
Xabi Alonso.
Świetna piłeczka do Jese Rodrigueza. Jese, to jest twój... This is your moment.
Real Madrid still have a goal in hand.
Jese.
The scoreline hasn't changed for a while.
Jese świetnie to zrobił. I Jese będzie dośrodkowywał. Jese na główkę prosto dośrodkowuje! To była najgorsza główka, jaką widziałem kiedykolwiek w życiu.
It's Barcelona with a substitution
A w 90. minucie na boisku się pojawił Neymar. To była najgorsza główka, jaką widziałem w całym moim życiu. Bale tutaj, no, miał tyle miejsca, że mógł zrobić co chciał. A on strzelił kurna ramieniem do tyłu. Chyba sobie ze mnie kpicie, że Bale to ramieniem strzelił. Nie mam pytań po prostu.
now. Daniel Alves.
Już to miało być 2-0. Jese Rodriguez tak ładnie tam popędził, przedryblował Adriano, a potem Bale, a idź pan w buraki.
Xavi.
Zmarnowałeś całą akcję. No, sędzia, gwizdź to.
It's Messi.
Ej, no Andrzej, gwizdź to!
One more opportunity to get an equaliser.
Cholera jasna. Nie, nie, nie dam, nie pozwolę.
Better for the challenge.
Gwizdź to, Andrzej. Dobra, jest.
Free kick in a dangerous position.
O cholera jasna. Rzut wolny, Messi, 90.
These days, coming off your feet like that is running the risk of the referee taking serious action.
minuta. Nie, ja nie mogę pozwolić na to, żeby tutaj był gol.
Yeah, he might have done a bit more damage to his opponent than seems to have been the case.
Chociaż nie wiem, czy nie... Dobra, na szczęście Messi uderzył fatalnie. No i udało się nam wygrać to spotkanie 1-0.
To a halt.
Pamiętajcie, że mamy nowe drużyny, jakie pokazywałem wam na początku. Ja już teraz muszę spadać. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górze. No i na razie, cześć!